Ukulele, odcinek dwudziesty czwarty.
Dzień dobry, witam bardzo, bardzo serdecznie. Sylvetta, księżniczka wiatru i moje piękne ukulele. Dzisiaj tutorial do utworu, o który prosiliście. Mam takie przeczucie, że to jakaś kobieta prosiła, na pewno, albo dziewczyna, bo jest to bardzo kobiecy moim zdaniem utwór Jolene z repertuaru Dolly Parton. Dolly Parton kocham, kocham po prostu, kocham patrzeć, słuchać. W ogóle ja lubię country. <laughs> Chyba nie ma zbyt wielu wielbicieli country. I dzięki Dolly Parton kupiłam sobie instrument, który nazywa się harfa automatyczna. Kiedyś Wam pokażę, z Ameryki. To, co zrobiła z tym utworem Miley Cyrus, jest według mnie też naprawdę piękne i wspaniałe. I e, ruszamy. Teraz tak, gdybym ja grała ten utwór po swojemu, to leciałabym tutaj tak. Jolene, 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 Jolene. I'm begging of you, please don't take my man. To jest bicie bamderi, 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 bamderi i ja go uczyłam kiedyś w tym oto tutorialu. Odsyłam. I jest ono nieco wymagające. Dlatego zrobiłam na dzisiaj specjalnie dla Was prostszą wersję tego bicia i cały utwór będzie na jednym biciu, uproszczonym właśnie, uproszczona wersja tego tutaj. Yy, I posłuchajcie, jak to będzie brzmiało. Jolene, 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 I'm begging of you, please don't take my man. Jolene, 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 please don't take him just because you can. Your beauty is beyond compare with flaming locks and auburn hair, with ivory skin, eyes of emerald green. Your smile is like a breath of spring, your voice is soft like summer rain, and I cannot compete with you, Jolene. He talks about you in his sleep, there's nothing I can do to keep from crying when he calls your name, Jolene. Zawiesiłam się, <laughs> ale lecę dalej. And I can easily understand how you could easily take my man, but you don't know what it means Mean Jolene? Jolene, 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 Jolene. I'm begging of you, please don't take my man. Jolene, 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 Jolene. Please don't take him just because you can. Okej, tak to będzie brzmiało. Yy, nie znam piosenki na pamięć, więc przepraszam, że zerkam tutaj na kartkę, no ale nie muszę znać każdej piosenki na pamięć, zresztą mam jakieś problemy z pamięcią. I teraz tak, utwór jest piękny, ale dziewczyny, ja muszę to powiedzieć. Yy, w tym utworze w ogóle jest, yy, jest on bardzo dramatyczny i nie wolno nigdy brać sobie do serca i za radę życiową tego, co tutaj jest zaśpiewane. Kobieta prosi inną kobietę, piękniejszą od niej, tak uważa, nie zabieraj mojego faceta. Proszę, nie odbieraj mi go, bo on jest dla mnie wszystkim i moje szczęście zależy od ciebie. Chyba nie ma smutniejszego zdania w ogóle na ziemi. Przepraszam za ten coaching, ale śpiewajmy ten utwór, ale nigdy nie mówmy, że czyjeś szczęście zależy od kogoś. Jeżeli macie faceta i się boicie, że jakaś Jolene, Zośka, Gabryśka wam go zabierze, to niech sobie go zabiera, okej? No musiałam o tym powiedzieć, bo naprawdę mm, aż się serce kraje. Dziewczyny, siła. Lecimy! Akordy, które występują w tym utworze, to A-moll. I teraz je wszystkie przypomnę. Łapiemy go na drugim progu, na czwartej strunie. C-dur na trzecim progu, na pierwszej strunie. G-dur, środkowy palec na drugim progu pierwszej struny, palec wskazujący na drugim progu trzeciej struny i palec serdeczny na drugiej strunie na trzecim progu. G-dur. I tyle. Uprościłam ten utwór, bo jeszcze występuje tam e-moll, ale e-moll jest dosyć trudnym akordem na początek do złapania, a ja chcę, żeby było jak najłatwiej. I moim zdaniem utwór brzmi również bez tego, mm, bez tego akordu. I jakie jest bicie? Złapmy sobie akord a-moll i zagrajmy tak. Ta, ta, ti. Tylko tyle. Ta, czyli po strunach z góry na dół, ti do góry. Ta, ta, ti. Ta, ta, ti. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Jeszcze raz. I teraz zapętlamy, ok? Ta, ta, ti, ta, ta, ti, ta, ta, ti.
Jeśli chodzi o bicie, nie pojawi się tu nic innego. Nieźle, nie? Ta, ta, ti, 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 ta. Pamiętajcie, jeżeli wasze ręce zaczynają się spinać, robicie sobie przerwę, tak? Chlapiemy sobie, odpoczywamy, nie katujemy spiętej ręki. I jeszcze raz amol i spróbujemy trochę szybciej. Raz, dwa, trzy, cztery. Ok, to trzeba po prostu wypracować i podaję, jak idą akordy w y, refrenie. Ta jedna cząstka, ta, tati, y, jest grana dwa razy na amolu, dwa razy na C-durze, dwa razy na G-durze i potem wchodzi cztery razy amol, czyli amol, amol, C-dur, C-dur, G-dur, G-dur, amol, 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 amol. To jest początek refrenu. Lecimy. Amol, amol, C-dur, C-dur, G-dur, G-dur, amol, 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 amol. Ok? Mamy już pół refrenu. Raz, dwa, trzy i amol, amol, C-dur, C-dur, G-dur, G-dur, amol, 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 amol. Jeszcze raz. Jolene, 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 Jolene. Ok, idziemy dalej. I tutaj cztery razy G-dur i cztery razy amol. Próbujemy. G-dur, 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 amol, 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 amol. Czyli jakbym miała powiedzieć po kolei, co się dzieje w całym refrenie, mamy tak. Amol, amol, C-dur, C-dur, G-dur, G-dur, amol, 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 G-dur, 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 amol, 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 amol. Jeżeli sobie to zapiszecie na kartce, to po prostu patrzycie na to i będzie Wam łatwiej. Próbujemy zagrać cały refren powolutku. Ta, ta, ti, ta, ta, ti. Okay? Raz, dwa, trzy, cztery. C, G, A, G, A. I ze śpiewaniem. Raz, dwa, pa, pa, pa. Jolene, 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 Jolene. I'm begging of you, please don't take my man. Jeszcze raz. Jolene, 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 Jolene. I'm begging of you, please don't take my man. I stopniowo będziecie to przyspieszać. Spróbuję zaśpiewać szybciej. Jolene, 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 Jolene. I'm begging of you, please don't take my man. Ok, mamy refren. Jeżeli dla kogoś to bicie jest jeszcze za trudne, podaję mm, drugą możliwość. Naprzemienne granie tati, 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 yy, tylko z akcentem na ti. Raz, dwa, trzy. Jolene, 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 Jolene. I'm begging of you, please don't take my man. Robię tylko na zmianę, widzicie? Tati, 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 tati. Jolene, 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 Jolene. I'm begging of you, please don't take my man. Też można tak zagrać. Jest to troszkę już inne bicie, może nie takie fajne i płynące jak tamto, ale jest. Zwrotka. Podaję, jak po kolei przechodzą akordy na zwrotce. Dalej te same. A-moll, C-dur, G-dur. Mamy tak. A-moll, A-moll, C-dur, C-dur, G-dur, G-dur, A-moll, A-moll. Czyli ta, ta, ti, ta, ta. A-moll, A-moll, C-dur, C-dur, G-dur, G-dur, A-moll, A-moll. Ok?
Proste czy nie proste? Proste. I układa się to zwrotce tak. Your beauty is beyond compare when flaming looks on ivory hair. Tyle mamy? Dalej. G-dur, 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 czyli dłużej, dwa razy niż poprzednie akordy, cztery razy grany. With ivory skin and the eyes of emerald. I wracamy na A-moll. Cztery razy. Green. Po kolei mówię akordy. A-moll, A-moll, C-dur, C-dur, G-dur, G-dur, A-moll, A-moll, G-dur, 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 A-moll, A-moll. Cały przebieg. Próbujemy zagrać. A-moll, A-moll, C-dur, C-dur, G-dur, G-dur, A-moll, A-moll, G-dur, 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 A-moll, A-moll. I gramy, a ja śpiewam. Your beauty is beyond compares with flaming looks and amber hair, with ivory skin and eyes of emerald green. Your smile's like a breath of spring, your voice is soft like summer rain, and I cannot compare with you, Jolene. Okej, tyle jest na, na zwrotce. I potem znowu wracamy do refrenu. Jest tam jeszcze y, jedna taka zwrotka, gdzie możemy zrobić tak zwane, ja to nazywam punkty. Mm, że jak chce, chcemy, żeby coś było bardzo dramatyczne w piosence, to robimy tak. Nie zmieniają się w ogóle akordy, tylko są inaczej grane na zwrotce. Zamiast a-moll, a-moll, to gramy tak. A-moll, C-dur, G-dur, A-moll, G-dur, G-dur, A-moll. I jest to zwrotka, w której są następujące słowa. You could have your choice of men, but I could never love again. He's the only one for me, Jolene. And have to have this talk with you. My happiness depends on you. Whatever you decide to do, Jolene. Są to takie punkty zagrane, opierające się na wszystkich akordach na zwrotce. Tylko że po prostu zagrane rzadko. Na raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Ten, ty, tu, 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 tu.
Okej. No i to jest tyle, ile dzieje się w tej piosence. Mam nadzieję, że pokazałam łatwy sposób na jej zagranie. Życzę Wam bardzo przyjemnego grania, a my widzimy się w następnym odcinku, odcinku Q and A. Będę odpowiadać na Wasze pytania. Jolene.